Cześć, witajcie, jestem Tomek jedenaście, to jest kolejny odcinek z World of Tanks Blitz, seria Co by było gdyby. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat czołgów premium w sklepie w zakładce czołgi. Tutaj, jak widzicie, mamy dostępne ogólnie o tych wszystkich zakładkach oferty, zestawy i czołgi. No i też pojemniki, myślę, że można by było o tym porozmawiać, moim zdaniem. No i co? Mamy tutaj, moja propozycja na mój odcinek, no to jest taka, żeby zablokować wszystkie czołgi, które są zarówno tutaj w zestawach za złoto, za tutaj złotówki i za golda oraz w pojemnikach dla graczy, którzy dopiero rozpoczynają rozgrywkę i na przykład dopiero mają pierwszy tier, powiedzmy, nie? <clears throat> I później jak już, nie wiem, dobiją sobie do tego piątego poziomu, zbadają sobie tutaj wszystko to na maksa razem włącznie z tymi tutaj, to wtedy im się odblokuje tutaj w ofertach, w zestawach czołgi do piątego poziomu włącznie w ofertach i zestawach, i w czołgach tutaj premium też do piątego poziomu się odblokuje. Mogłyby się wtedy odblokować czołgi, czyli do tego pancera. I później jakbyśmy zbadali, ale to hmm, czołg na maksa, czyli powiedzmy taką sobie panterę włoską, tutaj te silniki, gąsienice, działo, wieżę, no to wtedy w ofertach, w zestawach i w czołgach pojawiają nam się ósemki premium i wtedy je można kupić. Tak samo też w pojemnikach by się pojawiały te czołgi. No i co, jakbyśmy do, doszli do dziesiątego poziomu, na przykład do tego Progetto, zbadali go i kupili, no to wtedy odblokowują się dyszki, taki chieftain powiedzmy do kupienia w sklepie oraz tutaj jakieś zestaw, zestawy. No i też no tutaj, jeżeli by coś by się zmieniło w tej karcie czołgi w sklepie. No i co? W dniu, w którym to nagrywam, Jest to jedenastego czerwca, więc praktycznie trzy dni zostało do pierwszej części eventu na siedem lat World of Tanks Blitz. Myślę, że niedługo na Discordzie opublikuję na specjalnym kanale właśnie dzięki temu screeny z streamu Wargamingu, gdzie tam wszystko jest pokazane, ile czego trzeba zdobyć, żeby jakiś tam czołg, powiedzmy to sobie kupić. I chodzi mi to o event ten, ten pierwszy od czternastego do dwudziestego pierwszego. I tam później możliwe, że dam jakieś screeny z tym, co się znajduje w skrzynkach za daną ilość lat. No i co? Moim zdaniem, powracając do tematu odcinka, moim zdaniem zablokowanie czołgów premium oraz kolekcjonerskich, bo to kolekcjonerskie też miałoby sens, no bo powiedzmy, ja powiem to na przykładzie jednego kolegi, który sobie kupił jakąś tam dychę, chyba W Z tego chińskiego dziesiątego poziomu kolekcjonerskiego z chińskiego drzewka. Jako pierwszą dychę nie miał drzewkowej dychy. <clears throat> No i co? I <clears throat> przepraszam. No i nie umiał tą dychą grać, ani tam też mniejszymi tierami, bo sobie no po prostu sobie wydał pieniądze na czołg, którym nie umiał grać, a nieraz właśnie tej osobie powtarzaliśmy, żeby zrobić sobie najpierw dychę normalną drzewkową, a później, żeby sobie jak już będzie dobrze grał, w miarę ogarniał gierkę, to może sobie kupić czołgi premium, a nie, że na początku jak ma tam któryś tier, to już od razu sobie dziesiąty kupuje. No i to jest właśnie jak dla mnie takie no wyciąganie kasy od graczy lub też samo yy, Samo nastawianie się, że a kupię tam, co my tu teraz mamy w sklepie, kupię sobie Chieftaina czy tam Emila i będę miał tyle, tyle i tyle kredytów, czy tam tyle i tyle zwycięstw na tym czołgu i tyle i tyle damage'a będę robił. A mam piąty tier i to jest S R V szwedzki. A chcę sobie kupić Emila czy tam Chieftaina. I no tak bym powiedział, że słabo, no bo yy, mamy w garażu czołg średni, a chcemy sobie kupić czołg ciężki ósmego albo dziesiątego poziomu, yy, którymi nie umiemy grać, yy, bo dany pojazd ciężki, yy, lekki, średni czy tedek mają yy, różne pozycje. To są też różne klasy i różnie się nimi gra i to widać to widać to w, w rozgrywce podczas bitwy czy podczas tam bitwy treningowej. No i co? Moim zdaniem miałoby sens zablokowanie czołgów premium, no bo ludzie by sobie nie kupowali, dopóki by nie zbadali, nie odkryliby sobie jakiegoś czołgu. No i co, jeżeli by ktoś sobie zbadał na przykład ósemkę czy tam dyszkę, no to by się odblokowało to w sklepie, mógłby sobie kupić. No i nie, nie stwarzałyby się takie konta, takie osoby, które po prostu nie umieją grać w tą grę. Przyznam to, no bo są takie osoby, które po prostu sobie kupią czołg premium, a mają dopiero tam piąty czy tam pierwszy na tier i wyjadą na środek, zginą i jeszcze będą wyzywać różne, czy tam obrażać. O tak też się zdarza. No i co? Napiszę w komentarzach, co wy sądzicie o tej zmianie, jeżeli mogłoby to być wprowadzone do gry. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, dać łapki w górę, skomentować tego filmu. I oczywiście nie zapomnijcie o kodzie Keydrop Tomek jedenaście YouTube, gdzie z nim na tej stronie dostaniecie dwa złote siedemnaście groszy na start przy zarejestrowaniu nowego konta. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Siemka!